Dzień dobry moi drodzy, witam Was w nowym odcinku na moim kanale. Dzisiaj zrobiłam dla Was taki film, w którym powiem Wam, jakie prezenty zabierałam jeszcze zanim byłam żoną mojego męża w ramach takiego podarunku, a jakie prezenty zabieram dzisiaj ze sobą, to Wam już pokażę. Także zapraszam. Tak, i najpierw opowiem Wam o prezentach, które zabierałam jadąc w odwiedziny, ale jeszcze nie będąc żoną, po prostu chciałam im coś podarować, więc tutaj proponuję postawić na polskie słodycze. Najczęściej no to jakaś śliwka w czekoladzie czy ptasie mleczko, które bardzo polubili. Nie wiem jak u innych, ale u mnie tam, u mojego męża w rodzinie to naprawdę im to smakowało. Również różnego rodzaju te czekolady czy pralinki tam z Wedla. No i ja jeszcze do tego pamiętam, brałam dwa kubki takie malowane z wizerunkiem Krakowa, które też się sprawdziły, bo uważam, że nie ma co innego kupować, no właśnie jeśli nie znamy odpowiednich osób, no teraz to wygląda już całkiem inaczej. Dobrze, teraz przechodząc do prezentów, które zabieramy teraz aktualnie, już znając rodzinę, wiedząc co kto lubi. No to tak, czasami jest to tak, że ktoś coś zechce od nas, żebyśmy mu przywieźli z Europy, a czasami po prostu tak coś zabieramy jako upominek, miły gest. I tak, rodzice, no to powiem Wam, że akurat oni coś chcieli, natomiast jako jeszcze taki dodatkowy prezent kupiliśmy im po perfumach. Tacie Bentleye, a mamie coś tego typu, to jest Jacob Battini. I powiem Wam tak, te perfumy kiedyś zamówiłam mojemu mężowi na gwiazdkę, tak po prostu na Notino i bardzo fajnie się sprawdziły i do tego one bardzo ładnie pachną. Później Wam zostawię tam wszystko w linkach. A tutaj jest te perfumy, to są dla mamy. Słuchajcie, te perfumy w ogóle kiedyś oglądałam Ole Olur i tak sobie właśnie ona tam bardzo zachwalała te perfumy. No i jakoś moje się już skończyły, więc stwierdziłam, że sobie je kupię i jakoś tak mój mąż mi wtedy je kupił też pod choinkę dodatkowo i naprawdę bardzo ładne, też Wam podlinkuję. Także to dla rodziców. Następny prezent jest dla mamy i dla starszego brata, dlatego że oni sobie to zamówili, żebyśmy im to przywieźli z Europy, dlatego że to jest ciężko dostać w Turcji, chyba tylko w Stambule i w Ankarze, z tego co się orientuję, natomiast no, nie jestem też do końca pewna. Natomiast to są IQOSy, jeden dla mamy, drugi dla starszego brata, także to jest taki prezent. Następną rzeczą to jest taki upominek, który ja w sumie kupiłam i też pokazuję te prezenty, bo jak Wy już będziecie oglądać ten odcinek, to my już będziemy pewnie w Turcji, dlatego też już mogę wszystko pokazać. I ten Upominek, prezent, który kupiłam, jest dla mojej szwagierki, dla starszego brata żony. Dlatego, że ostatnio ona, znaczy już prawie roczek mija, jak oni mają dziecko, mają synka. No i przeglądając sobie różne strony z biżuterią, postanowiłam, że zamówię jej taki grawerowany, srebrny, ponieważ już też pytałam jej wcześniej, jaki, czy ona lubi srebro czy złoto, bo wiecie, no lepiej kupić komuś coś, co lubi, co będzie nosić, niż coś na przykład, nie każdy lubi na przykład złoto, nie każdy srebro, o to chodzi. No i przeglądając właśnie różne strony takie z biżuterią, znalazłam w aparcie bardzo fajny, można sobie było zrobić grawer, wisiorek. Tutaj ma taki niebieski też diamencik i no i bo to jest chłopczyk, można też właśnie z różowym zamienić, więc jak znajdę też link, to Wam dołączę. Natomiast on tutaj na kamerze wygląda troszkę inaczej, ale on na żywo jest bardzo ładny i jest taki bardzo delikatny, więc mam nadzieję, że się jej spodoba. No i myślę, że to będzie taki trafiony prezent, bo nie dość, że synek ma grawer tam, imienie. Ja oczywiście nie chcę też mówić imiona, bo nie wiem, czy sobie ktoś życzy. Natomiast właśnie taki upominek. Dla młodszego brata prezentu nie kupowaliśmy, bo nic nie chciał. Natomiast czasami jest tak, że po prostu damy mu jakieś pieniążki tam albo coś mu tam na miejscu już kupimy. I teraz to, co kupiliśmy dla małego szkrabka, to tak, ja w ogóle kupiłam książki, tylko te książki są po rosyjsku, dlatego że żona właśnie starszego brata jest Rosjanką, no i jeżeli mieszkają w Turcji, no to też jest taki trochę moim zdaniem miły gest, no bo też dziecko powinno coś tam wiedzieć, znać język mamy i też mieć jakieś książki, bo pewnie będzie miało po turecku. Natomiast właśnie różnego rodzaju takie książeczki mu kupiłam, wszystkie są dość przyjemne, więc mam nadzieję, że się będą podobać. Jeszcze mam takie karty z alfabetem, ale nie wiem, gdzie je dałam. Kupiłam jeszcze śliniaki silikonowe. Też mam parę sztuk, natomiast tutaj tylko jeden pokażę. Dlatego, że <clears throat> nie wiem, ale podobno w Alanii jest ciężko takie rzeczy znaleźć, więc nie mam pojęcia, ale kupiłam, bo właśnie maluch zaczyna sam jeść, no i tutaj ma, jak będzie jadł, to mu będzie spadało, więc to jest fajna opcja i zawsze to można wyczyścić, a no niestety te materiałowe to wiecie, jak to jest.
No i dla malucha jeszcze pełno ubranek, ale ja Wam tylko pokażę parę, bo nie chcę wszystkiego, bo to by długo zeszło. Natomiast ja na Instagramie mam i obserwuję konto Mama Wspaniałej Dwójki, jak się nie mylę. I ona kiedyś pokazywała, że dla swoich dzieciaczków kupiła w Pepco z kolekcji chyba Disney, tak, z Disneya różne ciuchy. No i jak ja to zobaczyłam, to pomyślałam, że też tam pójdę i zobaczę, bo to jest bardzo takie urocze są te ciuchy. No i mi się udało dorwać. No i kupiłam mu taką bluzę. Ona jest trochę za duża, bo to jest setka, ale no setka. Ale on bardzo szybko w ogóle rośnie, więc myślę, że za chwilkę te rzeczy będą dla niego już idealne. Kolejną rzeczą, jaką mu kupiłam, to taka piżamka, bo już jest też zimniej, to akurat będzie miał na teraz. Mam nadzieję, że się tutaj zmieści, bo on jest podobno <laughs> dość duży. Ale powiem Wam, że naprawdę te ciuszki są przeurocze. I jeszcze taki dres Wam pokażę, fajny. Ogólnie to mi się bardzo podoba, naprawdę. Jeszcze był taki czarny z królikiem Bugsem, natomiast ciemne ciuchy dla dzieci to tak jakoś mi, nie wiem, nie pasują. O, to są spodenki. To jest bluza. <laughs> I do tego są spodenki. No bardzo fajne to jest. Bardzo ładne w ogóle rzeczy teraz robią dla tych dzieci i ciężko jest w ogóle coś wybrać. Tak. No i powiem Wam, że to jest tyle. No mam więcej tych ciuszków, ale nie będę już pokazywała. Mam nadzieję, że Wam się podobał odcinek, że podobały Wam się moje propozycje prezentowe, jakie możecie sprawić dla rodziny swoich partnerów, partnerek z Turcji. Ja się już z Wami żegnam i dziękuję bardzo za oglądanie. Widzimy się w kolejnym odcinku. Pa, pa!